To wtedy on stąd cofa do bazy i masz ogromną przewagę, bo jak ty już kończysz to, to chyba dopiero wtedy jesteś tutaj. Polacy najmniej rasistowscy wobec czarnoskórych w całej Europie. Umyj dupę, twoja matka mi myje. Dobra, jest rozjebany. Dlaczego oni cofają, k***a no? Why would you go back? K***a tą rel, no ty k***a, no. Siemanko. Powrót z Warszawy spoko. Coś chciałem rzec. A, no mam w ogóle tak chorą, mam kur... na chacie kobietę z ostrym zapaleniem stary zatok i z czymś jeszcze, nie? I jest kurwa kappa. I, i jest y, poważnie chora, nie? I kupiłem jej stary jakieś gerberki i tak dalej, nic jeść nie może i zajebałem teraz tego. Mózg, gruszka, jabłko. Smakuje jak gówno. W ostatnim patchu osłabiliśmy wpływ dżungli na rozgrywkę, ale przez to część dżunglerów bawi się w tej roli znacznie gorzej niż wcześniej, prawda? Chcemy cofnąć pewne osłabienia wprowadzone w patchu sześć dwadzieścia lub wzmocnić niektóre z odpowiednich aspektów. Dążymy głównie do przywrócenia bezpieczeństwa w dżungli. Oznacza to, że dżunglerzy będą dysponować większą pulą zdrowia podczas ganków. Niemniej ważne jest, aby czuli się tak samo bezpiecznie podczas farmienia obozu w dżungli, będąc ich głównym źródłem złota, jak gracze wali podczas czyszczenia fal. Mówiąc o rezultatach naszych zmian w ostatnim patchu. Dobra. Obrażenia towarzysza dżungli szesnaście punktów, dziesięć procent, dwadzieścia pancerza, dwadzieścia dodatkowej odporności na magię, zdrowia. piętnaście i pół, dwanaście mocy umiejętności, A D. Stary, A P dżunglerzy jeszcze silniejsi. Dżu teraz Fiddlestickiem mogę zrobić dżunglę najprawdopodobniej w... w dwa pięćdziesiąt pięć. Leczenie towarzysza w dżungli. siedemdziesiąt dwa obrażeń. pięć. Nie wiem. Czyli odeszli do tego brakującego z raida i znowu to samo. Boże święty, kurwa, jakie to są głąby, nie? No whatever takie, no dobra. Nie, dwa pięćdziesiąt siedem też, okej. Czy wyspałem? No nawet. Poszedłem sobie spać o dwudziestej trzeciej, coś. O której wróciłem. O kur... Ty w ogóle pierwszy raz miałem taką sytuację, stary, że jest dwudziesta pierwsza tam zero cztery, tak miałem dojechać, nie? No i wiesz, stoję już tak przy tym, yy, przy dwor, przy, przy wyjściu i stary, stoję, stoję, jest przystanek, wychodzę, nie? I kurwa, wysiadłem nie w, nie w Katowicach. Ja mówię tak, what? I tak miałem takie, what? O co chodzi? I tak patrzę i mówię, ty, Sosnowiec. Nie no, dzi dziwnie w chuj, nie? Bo to jakby... Pierwsza raz miałem taką sytuację, nikt tak nie miałem, nikt tak nie miałem. Wysiadłem stary w Sosnowcu i dzwonię do ojca, mówię tak, ty, w Sosnowcu jestem, a on mówi, no i co teraz? Gratuluję mózgu i że co, co teraz? Ja mówię, no nie wiem, Ubera sobie wezmę. I z Wolodymyrem jechałem. Tak jakby w puffingu z kurczakami głównie chodzi o to, że patrz, jak robisz coś takiego, nie? Jak robisz coś takiego, patrz.
Miłego dnia kwas.
Zaczynasz na kurczakach, idziesz na golemy, nie? Z kurczaków. Z golemów idziesz na reda, z reda idziesz na wilki, z wilków idziesz na grompa i z grompa idziesz na blubuffa, potem robisz ty kraba. Tak skończysz tego kraba, to timer jest taki, że po tym krabie możesz od razu pójść tutaj i potem znowu idziesz tutaj. Kumasz? I, cofasz, i wtedy cofasz sobie do bazy. I wtedy wchodzisz tutaj, tutaj. I jesteś bardzo silny. Jeżeli ktoś na przykład założy sytuację, w której zrobi takiego samego, samego Ten sam pathing, tylko zrobi tak. Red, golemy, nie? Z golemów na kurczaki, z kurczaków na wilki, z wilków na grąpa, z grąpa na blue. Potem pójdzie tutaj, to wtedy on stąd cofa do bazy i masz ogromną przewagę, bo jak ty już kończysz to, jak kończysz golemy, to on dopiero kończy, to jak ty kończysz golemy, tu, to ma dopiero wtedy gdzieś tutaj. Mniej więcej. No ale tak samo na przykład dlaczego, dlaczego jest na przykład tak, że właśnie robisz, na przykład patrz, robisz blue, grąp, wilki, kurczaki, red, golemy. Ludzie często się pytają, czemu tak? Bo ja robię na przykład blue, grąp, wilki, kurczaki, golemy, red. Bo potem jak cofniesz do bazy, to jest awkward sytuacja, że po tych kurczakach nie stroisz przez chwilę, jak robiąc ten pathing. Bo tak jakby różnica timeru golemów raptor jest trzydzieści sekund, a ja nie mam tej różnicy. No. Dlatego tak samo na przykład robimy, nie wiem, red, golemy, raptory, wilki, grąp, a nie wilki blue. Bo wilki, wilki blue, wtedy tak jakby jest okres między grąpem a tym, grąpem a, a wilkami dwadzieścia sekund. Czy ten pathing zadziała w Ironie? Zadziała.
Więc zdecydowanie korzyści z kontrowersji nie ma, o czym też ostatnio przekonał się kanał sportowy. Począwszy od zerwania współpracy z Maćkiem Dąbrowskim,
Ej, Sta- Stanowski dużo stracił, tak szczerze. Przynajmniej w oczach takiego normika jak ja ostatnio. Dlaczego? Nie dlatego, że ten jakoś krytykuje te Freak Fight i tak dalej, tylko tak te ruchy z tym kanałem sportowym jakieś takie dziwne były, niezrozumiałe dla mnie, takie nieeleganckie, że na przykład flexujesz się tym, że wiesz. No wiadomo, że tak by pewnie on, jego filmy tam stanowiły lwią część tych topowych, ale nie wiem. No i jeszcze wiesz, takie to obrzydzenie do Maćka, który tam zrobił jakiś tam żart, nie? jedenaście lat temu, a, a sam taki żart ostatnio rzucił nawet po, podczas tej afery, wiesz, taki... Nie wiem, niefajne takie po prostu.
Wiesz, jaki format piłkarski mógłby prowadzić Stu? Pod jakim tytułem?
Coś z jedenastką pewnie.
Wykorzystana jedenastka.
To nie koniec mega śmiesznych żarcików na kanale sportowym w sprawie Pandory. Następny pojawił się na kolejnym poranku kanału sportowego, lecz tym razem prowadzonym przez Kamila Gapińskiego i Cezarego Sikorę. Podczas omawiania prognozy pogody pani pogodyni powiedziała, że
To było, ej, to było pojebane, nie?
Jesień w pełni, dziś w Polsce bardzo niskie temperatury, prawie tak niskie jak wiek dziewczyn.
O Boże święty. To mocne było. Ale nie przeczytałaś tego.
Najzimniej w Olsztynie i Bydgoszczy.
Kup Białek.
No i to, to pojebane.
Dziś w Polsce bardzo niskie temperatury, prawie tak niskie jak wiek dziewczyn, które były podrywane przez niektórych polskich influencerów.
No ja, ja nie wiem, to trzeba być, to trzeba być popierdolonym jakimś, nie? To, to, to trzeba być niedojebanym, żeby na, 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 tak wiesz, na lokowanie sponsora robić takie rzeczy, no to trzeba być popierdolonym, a nie dojebanym.
Niedługo później Stanowski poinformował o swoim oficjalnym odejściu, co do którego już dłuższy czas były spekulacje. I jest to całkiem potężna strata, ponieważ Stanowski wykonał masturbację do swojej osoby na Twitterze i udostępnił statystyki z ostatnich czterystu najpopularniejszych programów z kanału
No i to właśnie, i, i właśnie to takie, i to jest takie, yy, to jest takie właśnie, kurczę, mi się wydaje, nieeleganckie, no bo jak wiecie, tworzycie coś razem tyle lat i potem wstawiasz coś takiego, to takie... Tam pewnie coś się zadziało prywatnie, nie? Inside, ale nie wiem. To po prostu nie wypada, mi się wydaje. Po prostu nie wypada. Mój ulubiony fast food?
Szczerze, aktualnie chyba kebab. Ale teraz zostałem, zostałem smakoły, smakołyszem pizzy w ogóle, nie? No właśnie, ja wcz- jadłem wczoraj pizzę, zamówiłem sobie jakąś taką wieczorem o dwudziestej, to mówię tak, o dwudziestej już powinien dobre pizza być chyba. I zamówiłem sobie pizzę, się nazywa Maxi Pizza w Katowicach. Szczerze, przyszła, przyszła zimna, tak, ale to kwestia być może tego dostawcy, nie? Więc tutaj nie mam. Ale przyszła zimna, no i tak, kurde, nie była wypieczona, czy tak jak wujek Paul pokazywał. Nie było pęcherzy... nie było takich, wiesz, pęcherzyków. Największe gówno? Na co miałem zamówić? Chciałem jakąś lokalną. Ale lokalne to chyba pyszne trzeba zamawiać, co? Vera Port czy zesrasz? A to ładnie dobrze, czy nie? To ładnie jest napolitańska, aha. Czy nie miało być pęcherzyków? A to ja kubon ją, ja chyba byłem tam, kubon mi polecał, wiesz? Brakuje nam, wiecie czego w życiu? Żeby był internet w pociągu, ale nie tak, że zrywa cały czas, tylko taki cały czas normalny internet, stary. Ja nie, nie roz... W samolocie są, jest normalny internet, a w pociągu być nie może? Pojebane. No a gdzieś na świecie jest normalny internet w, w, w pociągach? W Shinkanshinie? Normalnie działał? No to pokczam.
Jak mówiliśmy o Twitchu, to mam dla was stamtąd dziwną i randomową sytuację, bo streamer Franio ostatnio spotkał bezdomnego i nazwał go Wardęgą.
Wardęga! Ty, Wardęga!
Co nie spodobało się postronnej osobie i streamer został za to zaatakowany gazem pieprzowym.
No co? Nawet nie trafiłeś, ale czemu ty, czemu ty próbujesz? Ale za co? I czemu, czemu próbujesz? No ale za co, kurwa, no? Ja pierdolę, no. No, gazem próbuję zabić, chłop. No nie, no, no. Nie na łeb.
Okazało się, że ziomek był tak zdolny, że nawet nie trafił go tym gazem z bliska, a pan Wardęga z ulicy był zaznajomiony ze streamerem i pojawił się już na jego transmisjach.
<laughs>
No ja wyobraź sobie, że ja na żywo potrafię stąd nadać. Taka technologia już w Polsce się pojawiła.
Jak zauważyli użytkownicy Twittera, co ciekawe, to duża część ludzi z Twittera uważa, że Franio zasłużył sobie na taką nauczkę, bo nabija się z bezdomnego, który jest w gorszej sytuacji życiowej.
Wardęga.
Franek to patola straszna, nabijanie się z gorszych albo słabszych od siebie. Szok, że w ogóle ktoś tego patusa ogląda. No po chuj zawsze
Nie no kurwa, ja to powiem, na Mariackiej też jest paru ziomków, jest taki jeden menel, jak Kukę wygląda. Ja do niego mówię Kukę. Jak na przykład byłem tam, byłem parę razy na Mariackiej, to parę razy go widziałem i on, wiesz, nie tak, że się go naśmiałem, ale po prostu Kukę, siemanko, i on się cieszy. No to nie wiem, no takie, to nie jest jakieś takie nabijanie się, imo.
To nie ja byłem pedo, bo ja nic nie wiedział.
To cringe, ja, ja to, ja, jak, to, jak, jak mi to wyskoczyło, to od razu zaskipowałem na TikToku. Taki cringe, skręcało mnie. Z tym, a ja nie wiedział, to jest tak memowane, ja nie, ja nie wiem, to w ogóle nie bawi, to ja nie wiedział. I chuj, wszyscy tego jakąś gigapompę mają, mnie to k***a, w ogóle nie bawi. Ja nie chciał, to, to jest nieśmieszne. <laughs> To jest tak z boomerów.
Ja mam ochotę, rozumiesz?
O, to jest śmieszne, to jest śmieszne.
Nie, no nie ma ci być przykro. Jestem.
a ratio lajków i dislike'ów
Jestem, nie jesteś. Wiedziałeś, że jesteśmy najmniej rasistowskim krajem w Unii? Co? Polska najmniej rasistowskim krajem. Polacy najmniej rasistowscy wobec czarnoskórych w całej Europie. W Polsce dwadzieścia procent średnio, we wszystkich trzynastu krajach Unii Europejskiej, gdzie przeprowadzono badania, czterdzieści dziewięć procent respondentów zadeklarowało, że doświadczyło dyskryminacji, przy czym w Polsce dwadzieścia procent. Jesteśmy najmniej rasistowskim krajem w w Europie. Gazeta Wyborcza. No mi się wydaje, że tak, w sumie to, ja nie wiem, ja to w ogóle nie jestem uprzedzony do czarnoskórych w Polsce. Ja często wyglądałem spoko nawet, w sensie ta, taki, że, że się ich nie boję, nie wiem. Nie miałem takiej sytuacji jak w, w Ameryce, bo W Europie jak przychodzi jakiś czarnoskóry, to spoko, whatever. A w Ameryce się w chuj bałem, nie? Ale to dlatego, że tam w ogóle inny feeling jest, nie? To musielibyśmy musielibyście z Kubo Kubona zapytać. Ale serio, jest tak jakoś dziwnie, nie? Jest tak jakoś dziwnie. W Ameryce czu czujesz strach po prostu, przechodząc obok, o, o, obok czarnoskórych. Bo my jeszcze w takiej dzielnicy byliśmy, była naj, najniebezpieczniejsza dzielnica, stary, w, w San Francisco. I mieliśmy hotel obok niej. I my z Kubonem tam weszliśmy z kamerą, normalnie, z kamerą, bo nie wiedzieliśmy, bo szliśmy na Korean Barbecue. I dopiero w połowie drogi się skroliśmy, że kurwa, coś jest nie tak, nie? Wyjdźmy stąd. I skręciliśmy, akurat jak chcieliśmy wchodzić, skręciliśmy, stary, w, w, w alejkę z coffee shopem. No, nigdy się tak nie bałem chyba w życiu. Nie wiem, co się stało. Krabik za darmo. Tak samo za darmo jest smok. Dwa levele przewagi. Ja pierdolę, no. Tacy wkurwieni? Flash, flash. Ona erkę miała, a to suka! Nie, no trochę, trochę przegridowałem no z tym smokiem, ale wydawało mi się, że będzie za darmo. Od nowy. <laughs> Ja pierdolę. Okej. No tak to powinien być dead, tak powinien być dead.
Dwa latka wariacie.
Ja pierdolę. Kappa.
Natsu została oskarżona o photoshopowanie zdjęć. Chodzi dokładniej o to foto, w którym Marcin Dubiel bawił się z psem podczas swojej...
Widziałem to! Ale to nie jest Photoshop, tam cień rzuca dalej.
A komentujący zwrócili też uwagę na dziwnie ułożone liście po lewej stronie zdjęcia, bo na przykład te dwa listki i te dwa listki wyglądają identycznie i w identyczny sposób się ułożyły, co wzbudza uzasadnione obawy o przerobienie tego zdjęcia w Photoshopie.
Aha.
I pomimo tego, że w komentarzach ludzie licytują się odnośnie tego, jak bardzo są przekonani, że ta fota pierwsza jest sphotoshopowana, no to chyba akurat o wklejenie się na to zdjęcie Natsu została niesłusznie oskarżona, bo jak widzimy na kolejnych zdjęciach, tam już wszystko wygląda bardziej naturalnie.
No! Nie, ja nie wiem o co, w ogóle kurwa, ale ja jeszcze rozumiem, jakby photoshopowałem nawet, nie wiem, stare jakieś wcięcie w talii czy coś, kurwa, żeby wiesz, no to ewentualnie może tam jakoś negatywne skutki mieć, typu, że, nie wiem, y, jakieś dziewczynki będą miały kompleksy czy coś w tym stylu, ale przypierdalać się o to, że na przykład nawet, się, nawet jakby się wkleiła od tego zdjęcia, to chuj to tak szczerze, niech się wkleja, no nie wiem, chuj to, no rel? Nie rel, dlaczego? Jak się wkleja, bierze za tą mamonę sporą, to niech się to chociaż dobrze robi, ale stary, Że ona to nie był sponsorowany. To, że to w wkleją, to i swoją drogą, nie? Pewnie się dało to lepiej zrobić, ale no... Wszystkie dziewczyny jakoś podkręcają swoje fotki. Jakieś, wiesz, światło jakoś poprawiają, jakąś gamę czy inny chuj. Tylko mężczyzna to nie patrzy, po prostu wklejają zdjęcie takie, jakie jest, bo się podoba. Dobra, jutro mam cały skład potwierdzony. Mam tak, jutro gram kwalifikacje do zimowego pucharu Ultraligi, stary. I gram tak, słuchaj tego. Kubon, ja, Frygo, Puki, Robertos. Będzie live, no. No dobra, ale znajdźcie mi lepszego top niż Kubon. Agresivo nie chce grać, Melonik nie, Melonik nie może, Ice Beasto też nie może. Nie do pierwszej Ultraligi, no puchar zimowy, mówię przecież. Jeju, jeju. Oła, mam, nie, cross na dupie, jakaś mi skoczyła, mnie boli, ała. Najgorzej, nie? Umyj dupę. Twoja matka mi myje. Dobra, jest rozjebany. Pcham Red Bull. Ja wczoraj byłem na sesji Red Bulla, nie? W sensie zdjęcia i człowieniu. Z pięć Red Bulli chyba wypiłem. Taki nabuzowany siedziałem, bo, bo wiesz, oni kazali do, do zdjęć zawsze przed każą otwierać szkole, Red Bulla i tak dalej, i tak dalej, nie? No i ja tak, no jak jest otwarty, to się nie może zmarnować, nie? No rel czy nie? No jak już otwierają, to i tak oni go wyrzucą, no to wypiję se. Czy lepiej czy solowo, czy z Ksajem? Znaczy wiesz, ja solowo to gram w Lola. Ja to lubię robić, ja to robię. I muszę, yy, mam takie poczucie, że cza, cały czas coś się musi dziać, bo jak nie, to widz się po prostu nudzi, no to jest logiczne. A z Ksajem jest tak, że ja nie muszę za, za bardzo nic mówić i mogę sobie na chwilę przed wyluzować, nie? I tak jakby, to zależy dziwnie, ale tutaj tak jest presja, a ja sobie mogę powiedzieć coś losowo to, totalnie w każdym momencie, nie? Łatwiej jest być giermkiem. Ja to mnie najbardziej rozpier... Stary, że tak, że w sumie to ta Pandora w ogóle nie dotknęła najprawdopodobniej, w sensie ja mam takie wrażenie, o Stewarcie jest w mało, o Wertezie nic nie ma, stary, o Wojtazie nic nie ma, o tym Dixowskim, kur... nic nie ma i jedyni którzy, jedyni, którzy obrywają, to jest dosłownie Buxton i Dubiel. Kumasz co chodzi? To się teraz rozumiem, należycie, nie należycie, ale chodzi o to jakby, że kumasz, to oni jedyni coś postują, chyba jedyni obrywają.
Bardzo blisko scenariusza bycia skancelowanym jest też Krzysztof Gonciarz, chociaż wydaje się faktów.
O! A ni chuja! Mnie, mnie, mnie tutaj bardziej rozp***a, stary, że typiary podopały na Twitterze i tak dalej, ten argument z tym workiem na spermę, z tym, z tą kartką. Kurwa, przecież ta dziewczyna robiła mu to zdjęcie. Ona mu je robiła. I wtedy jej nie przeszkadzało i teraz kurwa nagle to wyjmuje. No to jest tak niesamowite. Ty, a widzieliście kurwa, co Mini Michael wstawił? A propos, teraz szybki przerwik, mi się przypomniało.
Ogólnie założyłem sobie Tindera. Mm, Coś tam mnie tam zmeczowało. Popisałem z dziewczyną z Frycza. To nie ma co się dziwić.
Ja nie wiem, czy jest frycz akurat, ale...
Yy, no i ona wszystkie, nie wiem, screeny porobiła, coś tam. Oczywiście nic złego nie napisałem, bo nie mam sobie nic złego do zarzucenia. I ona to wszystko wrzuciła na story. Ludzie, wy jesteście naprawdę żenujący, że robicie takie rzeczy, że prywatne rozmowy e, wrzucacie na story. Żal kropka P L, ale widać, że z Frycza to nie ma co się dziwić.
I ja pisałem tak. Jeb z spodu takie kur... Nie chodzi o Michaela. I mi tutaj Joseph Bratan odpisał. Chodzi o Michaela. Bratan nie lubi się z Michaelem chyba. Idiota.
Orenia masz tepnąć. Dlaczego oni cofają, k***a no? Why would you go back? K***a tą rel, no ty k***a, no. Boże! Czemu nie puszują? Czemu Kenny łapie tu wave'a? Boże, no. Takie noby, k***a. Z którym tak k***a grają, no to jest niemożliwe. Zaraz się popłaczę, no zrobię na jakieś gówna. Wszyscy mają ujemne ratio, k***a. Znowu, dlaczego tak się dzieje? K***a, jak to jest? Że te wszystkie chłopy k***a, mają ujemne ratio. Co to jest? Jak wy to robicie, kurwa? Ja też te takie, zrobi ktoś o mnie? Zrobi ktoś o mnie? Też te takie.
Lec.
Na Discordzie Kubona na ogólnym jesteś. Nie rozumiem chyba. O co tu chodzi? Czemu małpki? Nie rozumiem. Aha, że małpy na solochu. Aha, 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 rozumiem, okej.
Się wyjść.
Że to jestem niby ja xayoo, tak? No nieźle. Normalnie? <laughs> Ja pierdolę. To nie ja, fryzurka się zgadza. Muszę iść, bo jestem umówiony na siedemnastą. Niestety. Robię to dla nas, nie widzowie, robię to dla nas. Serio jak coś. I na rozmowę o siedemnastej. I się pytałem, czy faktycznie będzie dokładnie, żeby może sobie gierkę jeszcze zagrał, ale nie. Będą punktualnie, więc ja też muszę być punktualnie. Dziękuję wam za dzisiaj, panowie. Do jutra, widzimy się o dziesiątej. Muszę pójść na rozmowę, muszę, bo robię duże rzeczy. Także dziękuję. Trzymajcie się, ostatnie mało streamów, ale nadrobimy challenge, mówię wam. Dziennie po czternaście godzin będzie. Trzymajcie się. Dziękuję wam ślicznie za obecność i widzimy się jutro. Mam nadzieję. Chyba że ktoś umrze na przykład, no to wtedy przykro mi. Ale tak to obecność obowiązkowa. Także trzymajcie się, do zoba, jelo.